Przez ostatnie parę dni działo się naprawdę dużo na social mediach Valoranta, ponieważ dostawaliśmy codziennie. Dobra, nieważne, zatrzymajmy się. W trakcie nagrywania tego filmu Riot wypuścił oficjalny zwiastun najnowszej mapy. Dostaliśmy jej zdjęcia, mamy opis, jak będzie działała i będzie mega, ale to mega dziwna. Generalnie obrońcy będą zaczynali na środku mapy, atakujący będą się respili wokół obrońców i będą atakowali do środka mapy, czy coś takiego, nie wiem, omówimy sobie to w tym odcinku, zapraszam do oglądania, a na początku obejrzyjcie oficjalny zwiastun.
Niewiarygodne. Coś tak małego może stworzyć taką sposobność. Ich wysiłki były imponujące, ale bez ofiar się nie obejdzie. Ach, co za szkoda.
I chciałem jeszcze powiedzieć przed omówieniem, że zostałem zaproszony do zamkniętych testów najnowszej mapy, więc w piątek o godzinie dziewiętnastej u mnie na kanale wyląduje pierwszy film z omówieniem najnowszej mapy już z postaci klienta w grze, bo mam po prostu dostęp do zamkniętych testów. Więc jeżeli nie chcecie przegapić przedpremierowego spojrzenia na najnowszą mapę, zostawcie subskrypcję z dzwonkiem i zapraszam na mój kanał w piątek o dziewiętnastej. No i pewnie wtedy odpalę też jakiegoś streamka, żeby pokazać wam to na żywo. Cały zwiastun zaczynamy od lecącego pocisku, który gdzieś wcześniej był ujawniany na social mediach w postaci małych teaserów. Ten pocisk jest wystrzelony prawdopodobnie z rąk Deadeye'a, czyli najnowszej postaci, która jeszcze nie wyszła w, nie weszła do gry. Również pan lektor w tym trailerze to najprawdopodobniej głos najnowszej postaci.
Niewiarygodne. Coś tak małego może stworzyć taką
Nie dostaniemy tej postaci w akcie tym, tylko prawdopodobnie w akcie kolejnym, ale to jest już takie pierwsze, pierwszy nasz sneak peek na nowego agenta pod postacią Deadeye'a. No i taki jeden pocisk Deadeye'a rozwalił cały dosłownie generator związany z Radianitem na naszej najnowszej mapie, co spowodowało wielkie spustoszenie. Widzieliśmy te spustoszenie wcześniej na naprawdę bardzo wielu y, trailerach najnowszej mapy i generalnie ten wybuch rozdzielił mapę na dwie części. Jedna część jest porośnięta normalnie roślinnością, jest taka zielona, a druga część jest kompletnie pustynna. Cała mapa, tak jak mówiłem, będzie podzielona na dwie części. Jedną część będzie miała pustynną, a drugą część roślinną. I dosłownie prostą linią przechodzącą przez całą mapę te dwie części będą od siebie oddzielone. Następnie dostajemy pierwsze spojrzenie na Spike Site B najnowszej mapy Fracture. Generalnie Spike Site A będzie znajdował się na części pustynnej mapy, a Spike Site B będzie znajdował się na części porośniętej mapy. No i co? Widzimy parę boksów na środku, widzimy schody, widzimy taki dość prosty layout tego Spike Site'u, gdzieś tam wejście z jednej strony, wejście ze strony drugiej. Krótkie spojrzenie z góry, po środku widzimy niebieską linię przedzielającą te dwie części mapy na pół. Po prawej droga do Spike Site'u A, a po lewej droga do Spike Site'u B. Następnie parę scen oczywiście pokazujących całą scenografię i cały styl mapy. Tutaj widzimy ten reaktor, który został zniszczony i najważniejsze, przyjrzyjcie się linkom na samej górze mapy, bo te dwie linki będziecie mogli używać. Jak widzicie na tym zdjęciu teraz, te dwie linki to będzie mechanika łącząca podziemną część mapy z częścią zewnętrzną. Nie jestem pewien, jak do końca to będzie działało, ale jest taki opis mapy, że ta mapa będzie w kształcie litery H i obrońcy będą respili się na samym środku tej mapy, właśnie gdzieś przy tym, przy tym generatorze prawdopodobnie, a osoby atakujące będą się respiły wokół mapy i ze wszystkich stron będą atakowali właśnie pod postacią tego kształtu H mapy do środka swoich obrońców. Czyli nie będzie tak, że z jednej strony respią się atakujący, a z drugiej strony respią się broniący, tylko broniący respią się w środku mapy, atakujący respią się jakby wokół nich. Nie wiem, jak to będzie rozwiązane, ani jak to będzie dokładnie działało. Nie chcę powiedzieć nic źle, bo jeszcze osobiście tej mapy nie widziałem, ale brzmi to naprawdę bardzo, ale to bardzo ciekawie. Według opisu te linki łączą przednią część mapy z tylną. No i po reaktorze dostajemy najważniejsze spojrzenie na całą mapę z gór. Widzimy idealnie linię przecinającą tą mapę na pół, po prawej zielono, żywo, natura, po lewej kompletne pustkowie. Jeżeli chodzi o lora, nie jestem do końca pewien, dlaczego tak jest. Wydaje mi się, że może być to efekt, efektem złączenia jednej ziemi z ziemią konkurującą z tą ziemią, bo jak wiemy, mamy bliźniacze ziemie, różne tak jakby wymiary w świecie Valoranta i może yy, przez ten wybuch reaktora właśnie te dwa światy się połączyły tutaj i mamy jedną część mapy z jednego świata, a drugą część mapy ze świata drugiego. No ale wygląda to naprawdę fenomenalnie. W środku w hangarze widzimy również jakieś miejsce do chodzenia. No i po lewej stronie część mapy od Spike Site'u A, a po stronie prawej część mapy od Spike Site'u B. No i na tym niestety cały nasz trailer się kończy, ale za to dostajemy jeszcze parę screenów związanych z mapą. Na pierwszym screenie mamy zrzut trochę z góry, widzimy nawet bariery po jednej i drugiej stronie. To są prawdopodobnie bariery broniące przed wejściem właśnie na Spike Site A oraz B, ale nie chcę się tutaj mylić. A właśnie, nie pokazałem wam Spike Site'u A. Tak w ogóle wygląda Spike Site A, no ale ten Spike Site A również ma parę takich yy, kryjówek, jest dość zamknięty, jest trochę skrzynek do skanowania i wygląda on. To jest ciekawe, że ta mapa na jednym Spike Site i na drugim wygląda całkiem ina-, inaczej kolorystycznie. Następnie jeszcze jakieś zdjęcie, prawdopodobnie biegnące między Spike Site'em B a gdzieś środkiem, coś w tym stylu. Mamy też screena z zepsutych portali od Kingdom Industries, ale jestem ciekaw, czy to jest część mapy, po której będziemy mogli chodzić, czy to jest jakaś część mapy już z poza strefy osiągalnej dla zwykłych graczy, że będziemy musieli tam jedynie wlecieć, że to jest jakieś tło mapy, czy faktycznie będziemy mogli jeszcze gdzieś po budynku zamkniętym chodzić. Nie ukrywam, że cały zwiastun mnie dość zaintrygował, bo dostajemy mapę, która będzie kompletnie inna od wszystkich dosłownie map w Valorancie. Kształt mapy o, o literze H, H-shaped layout tak zwany. Defendersi zaczynają w środku mapy, a osoby atakujące respią się po dwóch stronach mapy, zamykając osoby broniące w jej środku i atakując ich jakoś, nie wiem do końca jak to będzie rozwiązane, zobaczymy jak mapa przyjdzie. Ciekawi mnie również właśnie ta mechanika linek, która łączy przednią część mapy z mapą tylnią. Jestem ciekaw, czy będzie można tam spaść między gdzieś tym mostem załamanym na sam dół i przykładowo, wiecie, no, yy, stracić, stracić killa po prostu, spaść tam. Jestem ciekaw, czy będzie tak można po prostu spaść, czy to jest jakieś wyjście z respa tylko dostępne. Dwa spawny po dwóch stronach o różnych stylach graficznych i osoby atakujące respiące się po jednej stronie mapy i po drugiej stronie mapy zamykające osoby broniące w jej środku. Brzmi ciekawie. Całe omówienie mapy już w grze zobaczycie u mnie na kanale w piątek o dziewiętnastej, kiedy sam będę mógł zagrać tą mapę i będę mógł wam wrzucić, jak po niej chodzę, jakie są miejscówki, po prostu jak oceniam mapę i jak ona wygląda w grze. Będzie premiera w piątek o godzinie dziewiętnastej u mnie na kanale, więc zapraszam do zostawienia subskrypcji. Piszcie w komentarzach, co o tej mapie myślicie i również co myślicie o pocisku, czyli prawdopodobnie najnowszej umiejętności Deadeye'a, czyli postaci, którą dostaniemy jeszcze w kolejnym akcie i jego również głosie. Dzięki bardzo za oglądanie i do usłyszenia w przyszłych materiałach. Jutro na kanał wrzucę również film, jak oceniam najnowszego Battle Passa w grze. No i jeżeli film się spodobał, łapa w górę i jakiś fajny komentarz. Siema.